Pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego nagrałem film z zapowiedziami na rok dwa tysiące dwudziesty drugi. Dałem wtedy na siebie zbyt dużą presję czasową. Zapowiedziałem w chuj dużo topek. Później potem zapowiedziałem film, który się pojawił wczoraj. I poczułem, że jeśli mam zrobić te rzeczy, to muszę się wziąć w garść. Tylko nie potrafiłem niestety. Przez styczeń naprawdę mi się nie chciało nic robić, a później w lutym to dalej pozostało. I, i miałem już tyle rzeczy do zrobienia, że zrozumiałem, że nie robię tego. I też, że z tym kanałem, dopóki nie będę miał nowego kompa, to nagrywanie na samym telefonie jest bez sensu. Dlatego powstał ten film. Teraz e, jest oczywiście pod tytułem, że to są wyjaśnienia i ważna informacja, taka najważniejsza. Już się wyjaśniłem. Znaczy, no wyjaśniłem. I przez ostatnie kilka dni myślałem nad tym, yy, czy to dobra decyzja. Ale postanowiłem na odejść na dłuższy czas od YouTube'a. Gdzieś tak na pół roku do wakacji, bo wtedy będę miał nowy komputer. Wtedy wrócić z jeszcze lepszą siłą. Według mnie bardzo mocno by to pomogło. Wtedy bym nabrał kompletnie nowych chęci do nagrywania. I nie, no i po prostu ten, wtedy wrócę i będzie lepiej. Jak będę już grał na kompie i będę mógł robić ciekawsze filmy niż topki, recenzje, raz na jakiś czas bezsensowne gry, oglądanie starych filmów i środowa seria. No właśnie, środowa seria to też sobie zadałem zbyt wielką tą presję. Chciałem ratować jeszcze sytuację przez Daily, który miał być w tym tygodniu, który się już teraz kończy. Ale zrozumiałem, że to nie ma sensu. Wstawię film, który się pojawił wczoraj. I potem znikam na ten dłuższy czas. Muszę odpocząć od YouTube'a. Robię to bite już prawie pięć lat. W wakacje właśnie idealnie wtedy już będzie pięć, piąta rocznica kanału, więc wtedy sobie nagramy jakieś fajne specjale. Taką mam nadzieję. I też przez ten czas chcę się nauczyć montować. Bo miałem największy problem zawsze z montowaniem. Wiele filmów nie nagrałem przez to, że nie mogłem ich dobrze zmontować tak, jak ja chciałem. Więc teraz się nauczę dobrze montować. I potem już te kilka miesięcy później wrócimy i będziemy dobrze lecieli. Zmienię aktualnie banner i awatar. Mm, to będzie aktualnie ostatni film. Yy, awatar będzie taki czarny cały, żeby nikt, żeby każdy widział, że po prostu mamy jak na razie przerwę. Też yy, banner będzie z przerwą. I co, no, sobie odpocznę od YouTube'a i później wrócę ze zdwojoną siłą. Po prostu jak będzie nowy komputer, to wtedy wrócę. Nie wiem, czy to będzie sześć miesięcy, cztery miesiące, pięć miesięcy, trzy miesiące, nie wiem. Wiem, że około czerwiec, lipiec, to, to, to sześć, pięć miesięcy. Ale naprawdę nie będę nigdy promował tego filmu. Chcę, żeby on dotarł do tych widzów, którzy tutaj siedzieli, oglądali te filmy z dnia na dzień. Kiedy wstawiłem jakiś film, to go oglądali. I co? Ja się z wami żegnam. To było fajne cztery lata, kiedy nagrywałem regularnie content. Teraz znika na dłużej.
Mam nadzieję, że wakacje uda nam się wbić, albo w tym roku chociaż wbić te dwieście subów, może nawet więcej. I co? Ja znikam. Jak na razie, na dłuższy czas. Ja byłem hortexiak, byliście wy. I dzięki za to. Cześć.